Cześć, witam serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zdrapki za łączną kwotę pięćdziesiąt pięć złotych. Yy, mianowicie mega pensja za dziesięć, yy, playbook za trzydzieści oraz trzy razy szczęśliwe linie i dwa razy krzyżóweczki po trzy złote. Yy, tak, żeby nie przedłużać, będziemy sobie drapać. Może zaczniemy sobie od szczęśliwych linii, od, najta-, od najtańszych zdrapek. Ja Was sobie tutaj przybliżam, tak żeby było wszystko widoczne. I drapiemy. Kochani, tutaj w tej zdrapce już mam jedną linię wydrapaną. Także już jest uratowana zdrapka, także bardzo się cieszę. A dwa kolejne symbole, których poszukujemy, to jest garnek oraz kwiat. Garnek tutaj widzę. O, tak żebyście Wy też również widzieli. Garnek. Tu mamy kwiatuszek, garnek i to chyba na tyle. Spojrzę sobie, czy czegoś tutaj nie przeoczyłam. Myślę, że nie. W takim razie zobaczmy, co tutaj kryje ta linia. Oczywiście zwrot trzech złotych. Ok, trzy złote mamy zwrociku. Dobrze, kolejna szczęśliwa linia. Zobaczymy, czy będzie szczęśliwa, ponieważ tutaj jeszcze nic nie wydrapałam, a symbole, których poszukujemy, to korona i podkowa. Tak, korona i podkowa. Tu mamy koronę, tu też mamy koronę, tu mamy podkowę, podkowa i korona. Ok. Rzucam okiem, czy z czegoś tutaj nie zgubiłam. Hmm. Nie, raczej wszystko jest ok. Nie sprawdziłam w poprzedniej zdrapce kontrolnych. To nie szkodzi, za chwilę wrócę. Tutaj mamy różne, żadnej linii nie mamy wydrapanej, także zdrapka jest przegrana. Ok, wrzucam do przegranych. Cofniemy się do tej wygranej i zobaczymy, jakie ma literki kontrolne. D, D, D. Ok, dobra. Trzecia, trzecia zdrapka. To mamy złoto i mamy korona. Tu już widzę, mamy koronki dwie. Korony, koronki, ojej. <laughs> I złotko. Dobra. Słońca nie ma.
Truskawka. Dobra, wydaje mi się, że niczego nie pominęłam. Sprawdźmy. No, jest przegrana, nic nie widzę, żadnej tutaj linii nie ma. Dobrze, czyli do przegranej. Sprawdzimy sobie oczywiście te krzyżówki dwie. Tutaj mamy już dwa słowa. Są to set i biodro. Także szukamy tego trzeciego słowa, to jest H i Y. Czyli mamy trzecie słowo i mamy wygraną. Mamy trzecie słowo H i Y. Tu mamy Y. Tu też. <clears throat> Super, słuchajcie, fajnie się cieszę. A, N, K chyba też nie było. Dobra, czyli mamy wygraną, mamy trzy słowa. Echo, yy, co tu jeszcze było? Biodro i set. Trzy słowa. Tak, mamy U i U. Ok, fajnie, cieszę się. Do wygranych. No i zobaczymy, jak tutaj będzie wyglądała nasza kolejna krzyżówka. Tutaj mamy awans i mamy mim. Więc tak samo, o, już mamy Ada, czyli tu jednak już jest wygrana. Przeoczyłam. Ada, awans i mim. Jak widzicie, trzy słówka. Kolejna jest wygrana. Szukamy kolejnego słowa. I mamy kolejne słowo, jest to Parma, czyli mamy sześć złotych, tak? Tutaj raczej nic więcej nie będzie, ponieważ T, U, no niestety C też nie, E jedynie było. Tak, było E, to gdzieś tutaj też przeoczyłam. Z, dobra, czyli mamy A D, mamy awans, mamy parmę i mamy mim. Cztery słowa dają nam sześć złotych. Słuchajcie, ekstra, bardzo się cieszę. I mamy T, T i T. Takie mamy literki kontrolne. Dobrze, czyli trzecia zdrapka również okazała się wygrana. Kochani, przejdźmy sobie teraz do mega pensji, która za mną no, chodziła od jakiegoś czasu. I zobaczymy, czy coś przyniesie, jakiś zwrot. Fajnie by było, gdyby oczywiście była wygrana większa. Ale jak jest zwrot, to jest również super, bo zawsze można ją powtórzyć, zakupić ponownie i może a nuż się coś trafi. No to mamy liczby trzydzieści dwa, pięć, piętnaście, dwadzieścia jeden i siedem. Takich liczb, słuchajcie, poszukujemy.
I co tutaj mamy? Na pewno mamy trzynastkę, której nie mamy. Mamy trzydzieści pięć, której również nie mamy. Mamy trzydzieści dwa. Tu mamy trzydzieści trzy, czyli oboczek. dwadzieścia osiem, czterdzieści pięć, czterdzieści siedem, ósemeczka, trzydzieści siedem, dziewiętnaście, czterdzieści dziewięć, trójeczka, dziewiątka, szósteczka, mamy piąteczkę obok, trzydzieści jeden, no obok mamy trzydzieści dwa, tu mamy dwadzieścia dziewięć, które również nam nic nie daje. Kochani, zostaje nam ostatnia linia. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. dwadzieścia trzy, czterdzieści trzy, mega pensja, o jedyneczka by się tak piąteczka przydała i czterdzieści osiem. No, czyli tak jak widzicie, <laughs> no niestety pusto. Dobra, do przegranych i oczywiście playbook, który może nam tutaj zaowocować lub no niestety i nie. To zależy, jaki tutaj wynik się pojawi. Dobrze, kochani, drapiemy sobie playbooczka. Po kolei od szafirowej począwszy. I jakich tutaj liczb będziemy szukać? Na pewno będziemy trójeczki i trzynastki. I słuchajcie, tutaj w stosunku do trzynastki chciałabym się zatrzymać, ponieważ playbook jest numerem trzynastym. Patrzcie, zdrapka. I to jest trzynastka, którą sobie wybrałam, którą kiedy szłam do lotka, powiedziałam pani, że poproszę playbooka z numerem trzynastym. I zobaczymy, czy ta trzynastka okaże się, słuchajcie, mu szczęśliwa. czternaście, dwadzieścia dwa, dwunastka, dwadzieścia osiem, czyli patrzcie jak obok, trzynastka, dwunastka, dwudziestka, szósteczka, jedyneczka, dziewiętnaście, jedenaście, dwadzieścia jeden, <laughs> dwa. No super, jest jeden, jest dwa, trójki niestety brak. I mamy trzydzieści jeden. Dobra, czyli pusta. Rubinowa. W poszukiwaniu siódemeczki.
No, złotko, korona, lustereczko, zegarek, perła, moneta i pierścionek. Ok. Tutaj musimy znaleźć trzy siódemki. No to w poszukiwaniu tych siódemek. Jedna, druga i nic. O, tu mamy tylko jedną, kiepsko. O, może w ten sposób będzie lepiej. Tu też kiepsko. No i coś czuję, że może być pechowa ta trzynastka, słuchajcie. Tu mamy dwie. Tu mamy dwie. I tu też mamy dwie. Dobra. Y, tu mamy ametystową. Y, dwa identyczne symbole. Ojej, kochani, oby były te dwa symbole. Tutaj mamy perłę i koronę, które nie dają nam niestety wygranej żadnej. Tutaj również są różne. Tutaj też korona, pierścionek, tu worek, pierścionek. No niestety. Ale walczymy, walczymy, kochani. Mamy przedostatnią stronę. Czuję, że będzie pusta. Yy, no ale nic nie zrobimy z tym. Takie są zdrapki. <laughs> Szczególnie trzynasta. Chociaż nie zawsze. Dobra, tu są różne. Tu też, tu też, tu też. Ok. No i została nam ostatnia diamentowa. Yy, sprawdźmy sobie tutaj. No, taka by się jedna sześćdziesiątka, słuchajcie, przydała i by był yy, zwrocik z plusem. No ale jak widzicie, nie ma, nie ma. I tutaj mamy lustereczko, lustereczko. Mamy worek, mamy monetę, mamy perfumy, mamy koronę i kufer, i złotko, i zegarek. No, czyli mamy odpowiedź, że trzynasta, którą sobie, słuchajcie, wybrałam. No, dalej. C i P i S. Okazała się pustakiem, kochani, pustakiem. Dobrze, no może nie dobrze, ale okej, przyjmuję na klatę po ostatnich playbookach, które dały mi wygrane.
Dobra, czyli przegraną mamy Playbooka, przegrane mamy dwa razy szczęśliwe linie, yy, oraz mega pensja. Czyli yy, na pięćdziesiąt pięć złotych mamy trzy, mamy sześć, czyli dziewięć i mamy dwanaście, tak? Tak, dokładnie. Mamy dwanaście złotych. Kochani, jest minus, yy, no ale cóż, to są tylko zdrapki, nic na to nie poradzimy. Ja bym poprosiła ładnie łapki w górę, mm, oraz y, subskrypcję kanału. Y, klikajcie w dzwoneczek, żebyście dostawali powiadomienia, żebyście byli y, ze mną na dłużej. I kochani, ja Wam życzę miłego wieczoru, popołudnia i do następnego odcinka. Pa, pa!